Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pod moim ostatnim filmikiem z kontraktami było bardzo dużo łapek w górę, dlatego od razu wjeżdżam z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj kontrakt na M cztery A cztery Kosmiczna Pustka. Zanim zaczniesz przewijać filmik do przodu, aby zobaczyć, czy mi się udało, to od razu zaznaczam, że ten kontrakt jest czysto zarobkowy. Przedmioty do tego kontraktu kosztują niecałe pięć euro. Dlaczego powiedziałem, że ten kontrakt jest typowo zarobkowy? Dlatego, że staramy się tym razem o najgorszą jakość broni. Jest ona warta aż dziesięć euro. Pozostałe przedmioty, które mogły nam wypaść, czyli Scar dwadzieścia i P dwa tysiące, są warte poniżej dwóch euro. Natomiast, co bardzo istotne, M cztery występuje w każdym rodzaju jakości, natomiast Scar dwadzieścia nie występuje dla najgorszego stanu, a P dwa tysiące występuje, ale bardzo rzadko, na małym, na bardzo małym przedziale jakości skina. Te fakty zwiększają nam znacząco szansę wypadnięcia naszej M cztery w stanie Battle Scarred, czyli po ciężkich walkach. Do wyboru mamy aż cztery przedmioty w najgorszej jakości, każdy z nich kosztuje około pół euro. I już przechodzimy do tego, co Was interesuje najbardziej, czyli czy faktycznie miałem rację, czy faktycznie się uda. I udało się, miałem szczęście. A co więcej, spróbowałem także drugi raz. Również mi się poszczęściło. Tutaj dowód, że są dwie M cztery. <laughs> Tak więc spróbowałem też trzeci raz. I kolejna M cztery. I dla dowodu są trzy M cztery. Zachęcam do spróbowania tego kontraktu, zanim podrożeje, zanim inni się o nim dowiedzą, na przykład po wrzuceniu mojego filmiku właśnie ludzie się dowiedzieli, dlatego ceny bardzo możliwe, że za chwilę pójdą w górę. Jeżeli Tobie również udało się stworzyć M cztery i zarobić te pięć euro, to zostaw łapkę w górę i zaproś jakichś znajomych do oglądania tego filmiku, może spodoba im się mój kanał. Jeżeli wpadł Tobie P dwa tysiące lub Scar dwadzieścia w lepszej jakości, to znaczy, że powinieneś rzucić C S a i zacząć grać w Totolotka. Jeżeli chcesz być pierwszą osobą, która usłyszy o nowych pomysłach na kontrakty, to subskrybuj mój kanał i polajkuj fanpage'a na Facebooku. Pamiętajcie, że łapki w górę bardzo mnie motywują, jeżeli będzie ich znowu tak dużo, to postaram się wymyślić kolejny zarobkowy kontrakt. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!